Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Lena, a dziś porozmawiamy sobie o mrówkach z gatunku Camponotus nicobarensis. Zapraszam do oglądania. Camponotus nicobarensis to piękne azjatyckie mrówki. Możemy je spotkać na terenie południowej Azji, a dokładniej w Bangladeszu, w Tajlandii, w Indiach czy w Wietnamie. Kolonie tego gatunku są monogamiczne, ale czasami możemy zaobserwować kolonie, które mają ponad dwie królowe. Jednak jest to rzadkość i po pewnym czasie nadprogramowe królowe mogą zostać wyeliminowane. W naturze odżywiają się głównie owadami i małymi owocami, ale w hodowli powinniśmy im zapewnić również pokarm energetyczny. I tutaj specjalnie nie użyłam słowa miód, dlatego że te mrówki są naprawdę wybredne i jedna kolonia może lubić miód, inna galaretki, czy na przykład inna jeszcze wodę z cukrem. Dlatego warto eksperymentować z tym pokarmem energetycznym i podawać różne rodzaje miodu lub różne smaki galaretek, żeby po prostu zobaczyć, co naszej kolonii najbardziej smakuje. Moim mrówkom najbardziej zasmakowała truskawkowa galaretka oraz mączniki. Można też od czasu do czasu wrzucić im jakiegoś owoca, na przykład winogrono czy banana. W koloniach tego gatunku występuje polimorfizm, czyli podział na kasty. Niestety te kasty nie są tak spektakularne jak na przykład u Messor barbarus czy Camponotus barbaricus. Po prostu robotnice media mają delikatnie większe głowy od piastunek. I też w koloniach nawet dużych nie występuje kasta major, czyli kasta żołnierzy. Jeśli chodzi o hibernację, to tego gatunku nie zimujemy ze względu na ich region występowania. Camponotus nicobarensis to gatunek sucholubny, dlatego w naturze gniazduje w drewnie lub bambusie i na terenach półpustynnych. W hodowli możemy je trzymać bez problemu w gniazdach z druku 3D, akrylowych, korkowych, betonowych lub drewnianych. Ale mniejsze kolonie powinniśmy trzymać w próbówkach. Polecam również zrobić w takiej próbówce przegrodę z korka. Są dość aktywne i mają naprawdę bardzo szybki rozwój. Moim zdaniem są idealne dla początkujących, a nawet jako pierwszy gatunek mrówek, bo nie dość, że bardzo szybko się rozwijają, to jeszcze mają kasty i są naprawdę bardzo ładnie ubarwione, ponieważ są intensywnie pomarańczowo-brązowe. Nie są również w ogóle problematyczne, nie odmawiają pokarmu, także jak najbardziej polecam. Osobiście nie dogrzewam mojej kolonii, ale jeśli będziemy to robić, to wtedy pokażą, co potrafią i słyszałam, że mogą w rok osiągnąć od samotnej królowej kilkaset robotnic. To teraz czas na cyferki. Królowa osiąga od 11 do 13 mm, a robotnice od 6 do 11 mm. Temperatura, jaka powinna być w gnieździe, to od 24 do 28 stopni, a na arenie od 24 do 30 stopni. Wilgotność, jaką powinniśmy utrzymywać na arenie, to od 30 do 50%, a w gnieździe od 50 do 60%. To teraz taka mała ciekawostka. Królowe różnią się ubarwieniem. Czasami możemy spotkać na przykład ciemniejsze, bardziej intensywne, intensywnie pomarańczowe albo jaśniejsze królowe. Powiecie, no ale przecież u na przykład Pheidole pallidula występuje dokładnie to samo. No, nie na taką skalę. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć jakieś porównania zdjęć, ale Jest to widoczne. Ok, opis gatunkowy mamy za sobą, to teraz nakarmimy sobie nasze mrówki. Zaczynamy. Ok, właśnie dałam jedzenie mróweczkom. Co podałam, to jest karaczan argentyński oraz winogronowa galaretka. W międzyczasie warto jest pooglądać też gniazdo, a dokładniej główną komorę w próbówce, tam gdzie zawsze przesiaduje królowa oraz robotnice i jest również potomstwo. Ok, możecie zobaczyć, jakie robotnice mają napchane odwłoki. Tutaj jest dość czarna wata i nie wiem, czy mi się uda uchwycić, ale jest tutaj ogromny odwłok królowej. Tutaj widzimy już pierwszą robotnicę, która wcina galaretkę. Tak wygląda gniazdo. Ilość potomstwa jest naprawdę pokaźna. I tutaj również widzimy robotnicę media. Bardzo mi się podoba również wygląd tych robotnic. Chodzi o to, że one są takie smukłe. Jak już wcześniej wspominałam, te mrówki bardzo lubią owocowe galaretki. Natomiast dla mnie to jest troszeczkę dziwne, ponieważ większość innych gatunków u mnie na hodowli woli galaretki miodowe, a te nie za bardzo je lubią. I też proszę Was, żebyście wypowiedzieli się w komentarzach na temat tych galaretek. Czy uważacie je jako dobry pokarm? Bo ja je używam jako urozmaicenie diety. Nie jako podstawa, ale raz na jakiś czas dam jako właśnie ten pokarm energetyczny. Bo czemu nie? Ten gatunek w porównaniu do Camponotus ligniperda rozwija się naprawdę bardzo szybko. I to jest ulubiony mój gatunek mrówek na hodowli. Bardzo go lubię. Okej, wy tutaj sobie popatrzcie na te mróweczki, a ja jeszcze powiem o ważnej sprawie, ponieważ wydaje mi się, że film nie pojawi się za tydzień, ponieważ będę na wyjeździe za granicą. Także jeśli chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje, to zapraszam na mojego Instagrama _Lena Tyty _, link macie w opisie. Hehe. Bardzo serdecznie zapraszam. Tam jakieś relacje wstawiam, jakieś gekony, mrówki. Możecie też zobaczyć moją twarz. Także zapraszam serdecznie na tego Instagrama.
Niestety widzę, że na tą galaretkę jest troszeczkę mniejszy popyt niż na truskawkową, ponieważ truskawkowa jest po prostu zjadana bardzo szybko. Bardzo szybko jest zjadana truskawkowa. Też chcę zapowiedzieć kilka rzeczy, ponieważ jak wrócę z wyjazdu, no to możecie się spodziewać jakichś nowych mrówek. Także jakiś inny gatunek na hodowli, bardziej egzotyczny. Bardzo dużo potomstwa jest pod robotnicami. Okej, dobra, tak w ramach gratisu jeszcze Wam pokażę moją kolonię Manica rubida. Po prostu chciałam się pochwalić, że ostatnio wykluły mi się pierwsze 4 robotnice. Są świetne, bardzo je lubię. A tutaj są te nasze Nicobarensis. Je odłożyłam. Jak na razie są w trakcie przeprowadzki, ponieważ już widzę, że im się woda kończy, a że wyjeżdżam, no to po prostu na wszelki wypadek im zostawię po prostu nową probówkę. Niestety to nie są złapane przeze mnie mrówki, ponieważ u mnie nie występuje ten gatunek. Przynajmniej ja nigdy nie widziałam w moim regionie gniazda tego gatunku. Piękne mrówki, takie czerwone i te larwy jeszcze są takie śmieszne. Też bardzo, bardzo mi się podoba ten gatunek. Ich budowa jest jeszcze taka specyficzna. Bardzo, bardzo przyjemne mrówki. I one mają taki portal próbówek i to naprawdę ułatwia karmienie. Polecam serdecznie z druku 3D. Dobra, to tyle w tym odcinku. Tutaj mamy, dam jeszcze na zakończenie Camponotus nicobarensis. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się już możliwe za tydzień. Możliwe, że za tydzień albo za 2 tygodnie. Nie wiem. Po prostu zobaczymy, czy zdążę jutro nagrać film. Także mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Pamiętajcie również, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami oraz dać łapkę w górę, ponieważ to bardzo, bardzo motywuje. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Jeszcze zapraszam na Instagrama. Trzymajcie się. Słyszymy się w następnych odcinkach. Bye!